Kolejne wydanie serwisu informacyjnego w telewizji Pomerania przed nami. Michał Kaczmarek, witam i zapraszam. Sprawdźmy wspólnie, czym dziś żył Szczecin. Ufają, ale sprawdzają. Politycy Prawa i Sprawiedliwości po wyborach. Wielkie plany i wielkie obietnice. W sierpniu startują regaty Poloneza. Politycy Prawa i Sprawiedliwości szykują się do wyborczego trójskoku. Najpierw sukces w wyborach samorządowych, a potem parlamentarnych i prezydenckich. Partia wystawi pod swoim szyldem kandydatów i zapewnia, że zwycięstwo jest w zasięgu ręki. Szczegóły w materiale filmowym. Trójskok. Tak politycy PiSu mówią o zbliżających się wyborach, najpierw samorządowych, potem parlamentarnych i prezydenckich i mają ambicje, by wszystkie wygrać. Szanse? Trudno ocenić. Wybory do Parlamentu Europejskiego Prawo i Sprawiedliwość przegrało, choć różnicę wręcz minimalną. Politycy jednak nie do końca pogodzili się z porażką i obecnie sprawdzają, czy podczas liczenia głosów nie doszło do nieprawidłowości.
Praca w tej chwili trwa, te wyniki są analizowane, one muszą dać odpowiedź na pytanie, gdzie musimy zwiększyć nasze zaangażowanie, gdzie musimy zwiększyć naszą aktywność, gdzie praca, którą wykonywali dotychczasowi pełnomocnicy, mówię dotychczasowi dlatego, że ten rok jest również rokiem, w którym kończy się kadencja władz zarówno zarządu okręgowego, czyli tego szczebla najwyższej władzy partyjnej w okręgu, ale również kończy się kadencja zarządów powiatowych.
Prawo i Sprawiedliwość zastanawia długie zwlekanie z podaniem oficjalnych wyników przez Państwową Komisję Wyborczą oraz fakt bardzo dużej ilości głosów nieważnych. W myśl zasady ufamy, ale sprawdzamy, politycy więc powołali zespół sprawdzający wyniki głosowań. Teraz jednak skupiają się także na wyborach, które nadchodzą. Przed nami więc kolejne miesiące intensywnych kampanii.
Absolutnym priorytetem, jeżeli chodzi o wybory samorządowe, pozostaje wybór do Sejmiku Województwa, bo to jest realna władza i realny wpływ na samorządy niższego szczebla, samorządy powiatowe oraz oczywiście wybory w miastach prezydenckich, czyli w tym wypadku, w naszym wypadku wybory na prezydenta Szczecina, Świnoujścia i Stargardu. To są te trzy miasta prezydenckie w naszym okręgu.
Marek Gróbarczyk w Szczecinie zdobył największą ilość głosów. Polityk uzyskał więc bez problemów kolejną reelekcję w Parlamencie Europejskim. W Brukseli chce skupić się na kontynuowaniu tego, co rozpoczął w poprzedniej kadencji.
Moje priorytety pozostają niezmienne. To gospodarka morska, bezpieczeństwo energetyczne i polska ziemia jako rolnictwo, jako kwestie związane właśnie z własnością ziemi.
Rok 2016 niezwykle ważny dla Polski, jeśli chodzi o uwolnienie z handlu ziemią.
W niedzielnych wyborach Prawo i Sprawiedliwość zdobyło 32% głosów. W Szczecinie na partię głosowało blisko 26% wyborców. Dla porównania zwycięska Platforma Obywatelska zdobyła ponad 42%, co jest wynikiem wręcz miażdżącym. Najbliższe wybory, te samorządowe, odbędą się już jesienią. Co dalej z kąpieliskiem Gontynka? Od lat słyszymy tylko plany i zapewnienia, a wielkiego akwaparku jak nie było, tak nie ma. Magistrat właśnie otworzył koperty z ofertami od firm, które chcą doradzać, jakie rozwiązanie wybrać, szykując tą ważną, ale i koszmarnie drogą inwestycję. Lata mijają, mieszkańcy czekają, a na terenie po dawnym kąpielisku Gontynka nie dzieje się absolutnie nic. Kiedyś letnie centrum Szczecina to dziś ruina i teren absolutnie niezagospodarowany. Teraz pojawiło się światełko w tunelu. Miasto poszukuje firm, które doradzą, jak zaplanować inwestycje tak, by wydać jak najmniej pieniędzy, a zbudować nowoczesny akwapark.
Tak naprawdę cały czas nie rezygnujemy z planów pomysłu budowy akwaparku w Szczecinie. Konkurs, a w zasadzie postępowanie, które ma wyłonić, ma nam pomóc tak naprawdę wskazać odpowiednią formułę prawną, odpowiedni montaż finansowy do tego, aby móc to przedsięwzięcie zrealizować. Jak wiemy, jest to bardzo trudne zadanie. Planujemy, chcielibyśmy mieć, czy chcielibyśmy, aby firmy wskazały nam taki montaż finansowy oraz takich partnerów, być może z którymi te inwestycje uda się zrealizować.
Inwestycja może kosztować ponad 150 milionów złotych. Miasto samo nie udźwignie wybudowania akwaparku, a potem także jego utrzymania. Potrzeba więc montażu finansowego, który pozwoli na budowę bez rujnowania budżetu. Wcześniej mówiło się o możliwości pozyskania inwestora, który obok akwaparku wybuduje nowoczesny hotel lub galerię handlową. Czy tak będzie? Póki co trwa weryfikacja ofert doradców.
Zgłosiły się do nas cztery firmy. Teraz komisja przetargowa zasiada do oceny tych firm. One oczywiście w pierwszym postępowaniu, w zasadzie w pierwszej części tego postępowania wszystkie spełniły warunki, natomiast teraz już są bardziej szczegółowe rozmowy, większe analizy i te firmy, które spełnią nasze wymagania, będą poproszone o złożenie swojej ostatecznej oferty.
Aquapark może być więc osią zbliżającej się kampanii wyborczej. Radni Szczecina podejrzewają, że odkopanie tego tematu to znak, że wybory już blisko.
Albo to jest już forma przedwyborczej kampanii i pokazanie, pan prezydent Krzystek chce pokazać mieszkańcom, że idzie ku dobremu i że ta Gontynka powstanie, ale ja podkreślam, minęło 4 lata, to był jeden z głównych też naszych postulatów przy współpracy z prezydentem Krzystkiem, powstanie akwaparku i to się nie zrealizowało.
Fakt pojawienia się tematu zagospodarowania terenu po Gontynce to sygnał niewątpliwie pozytywny, jednak od wyboru doradcy do pierwszej kąpieli w nowym obiekcie jeszcze daleka droga.
100 lat świetlnych, powiedziałabym, czyli wielka nieskończoność.
Radna Małgorzata Jacyna-Witt w ostrych słowach krytykuje inicjatywę budowania wielkiego kąpieliska, które będzie wielkim komercyjnym obciążeniem bez szansy na rentowność. Zamiast jednego dużego proponuje cztery małe pływalnie osiedlowe.
4 niewielkie centra wodne z częścią rodzinną, z basenem 25-metrowym. Koszt budowy takiego obiektu to jest około 25 milionów, więc nie są to duże pieniądze w skali miasta i w skali powiedzmy 6 lat byłoby to możliwe i realne. Budowa takiego akwaparku jest nierealna, a są to po prostu kolejne pieniądze wyciągane z budżetu i kolejne populistyczne mamienie mieszkańców przed wyborami.
Zakończenie jednej kampanii wyborczej to symboliczne otwarcie kolejnej. Przed nami więc festiwal deklaracji i obietnic. Nie da się ukryć, że na kąpielisko mieszkańcy bardzo czekają, by ono powstało, nie wystarczą jednak dobre chęci i nawet najlepsi doradcy. Rak to choroba cywilizacyjna, która z roku na rok zbiera coraz większe śmiertelne żniwo. We wtorek w Urzędzie Wojewódzkim odbyła się konferencja, której celem było uświadamianie, jak ważna jest profilaktyka i częste badania. Nauczyciele biorący udział w wydarzeniu swoją wiedzą będą się dzielić z innymi.
Zachodniopomorskie Centrum Onkologii w ramach projektu Szkoła promująca zalecenia Europejskiego Kodeksu Walki z Rakiem zorganizowało konferencję antynowotworową skierowaną do nauczycieli i promotorów zdrowia z powiatowych stacji epidemiologicznych. Celem konferencji było omówienie profilaktyki antynowotworowej oraz szkolenie nauczycieli w celu nauczania o problemie nowotworów w szkołach.
Wyłaniamy liderów, którzy otrzymują certyfikaty. Liderzy szkolą nauczycieli w danym, to przede wszystkim to są promotorzy zdrowia powiatowych stacji sanitarno-epidemiologicznych, organizują szkolenia dla nauczycieli swojego powiatu, a nauczyciele szkolą uczniów. Poprzez nauczycieli chcemy nauczyć uczniów, jak zdrowo żyć, zgodnie z zaleceniami Europejskiego Kodeksu Walki z Rakiem, jak walczyć z chorobami nowotworowymi, żeby poznać czynniki.
Nowotwory stanowią drugą, zaraz po chorobach układu krążenia, przyczynę zgonów w Polsce. Problem jest o tyle poważny, że w dużej mierze zachorowanie na nowotwór zależy od naszego stylu życia, a nie uwarunkowań genetycznych. Małgorzata Telerczyk, lekarz onkolog, wyjaśnia, jakie czynniki współczesnego życia mogą przyczynić się do rozwoju choroby nowotworowej.
Głównym tutaj czynnikiem jest na przykład niewłaściwy, niehigieniczny tryb życia, palenie papierosów. Papieros zawiera około 4000 różnych substancji toksycznych, z czego 400 to są karcynogeny, czyli jak to teoretycznie dopuszczalne są w Polsce sprzedawanie takich środków, które są karcynogenami. Więc inny taki istotny czynnik to jest ruch, fizyczny ruch, czyli to, czy troszeczkę ćwiczymy, czy ruszamy się, czy korzystamy na przykład z roweru, czy chodzimy na piechotę do pracy, czy raczej korzystamy tylko z samochodu. Kolejna sprawa to jest odpowiednia dieta. Dieta, którą możemy wzbogacać przez udział warzyw i owoców. Jeżeli będziemy o tych trzech rzeczach podstawowych myśleli, to na pewno W znacznym stopniu możemy liczyć się z tym, że zachorowalność czy umieralność na te choroby nie będzie aż tak wyglądać dramatycznie, jak wygląda.
Organizatorzy wydarzenia twierdzą, że temat nowotworów i profilaktyki powinien być przede wszystkim przedstawiany uczniom.
Jeśli popatrzymy na to, jak dużo młodych, młodocianych, niepełnoletnich osób pali, to pali w sposób taki nałogowo, po 20 papierosów dziennie, to fundujemy na pewno sobie, jeżeli chodzi o mężczyzn, 20 do 20 razy częściej nowotwory płuca, jeśli mamy do czynienia z palaczami. U kobiet 12 razy częściej mamy do czynienia z nowotworem płuc. Czyli jeżeli nie będziemy szkolić młodzieży, jeżeli nie będziemy pokazywać, jakie mogą być zagrożenia, to nie będziemy mieć starszych ludzi, którzy żyją swobodnie, którzy korzystają z emerytury, a nie chodzą po lekarzach lub też przedwcześnie umierają.
Lekarze prognozują, że jeśli nie zmienimy swojego stylu życia, choroby nowotworowe już za 15 lat będą pierwszym śmiertelnym czynnikiem chorobowym w Polsce. Warto więc zadbać o małe zmiany w życiu codziennym, aby zapobiec lub zmniejszyć ryzyko zachorowania na nowotwór.
Coraz częściej korzystamy z podpisu elektronicznego. To forma ułatwienia nam życia, dzięki której często zamiast stać w długich kolejkach w urzędzie, załatwiamy sprawę od ręki, nie wychodząc z domu. Od lipca jednak Komisja Europejska nakłada na kraje członkowskie Unii Europejskiej pewne zmiany w tym zakresie. Jakie? Odpowiedź w materiale filmowym. Czasu mamy coraz mniej, to oczywiste. Sprawy urzędowe załatwiamy więc niedokładnie i w pośpiechu, a konieczność stania w długich kolejkach denerwuje jak nic innego. Od kilku lat możemy więc posługiwać się podpisem elektronicznym. Jest to czynnik pozwalający na załatwienie wielu ważnych spraw przez internet.
Podpis elektroniczny jest to osobisty podpis funkcjonujący w świecie cyfrowym. Ma on taką samą wartość dowodową jak podpis odręczny, który wykorzystujemy przy dokumentach papierowych. To znaczy, jeżeli mamy dokumenty papierowe, takie jak na przykład wnioski różnego rodzaju do urzędu, dokumentów, które przekazujemy do administracji publicznej lub na przykład dokumenty, które wymieniamy papierowe z naszymi partnerami bądź podwykonawcami biznesowymi, to przy wykorzystaniu podpisu elektronicznego możemy to samo realizować tylko w formie elektronicznej, to znaczy bazując na dokumentach stricte elektronicznych, dokumentach, które możemy także przekazywać w formie elektronicznej.
Jest to rozwiązanie praktycznie zarówno dla przedsiębiorców, jak i dla wszystkich mieszkańców. Dzięki podpisowi elektronicznemu jesteśmy w stanie załatwiać swoje sprawy z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych, Izbą Skarbową oraz innymi urzędami bez konieczności fizycznej obecności w gmachach. To uproszczenie od lipca ulegnie pewnym zmianom. To decyzja Komisji Europejskiej. W życie wchodzi dokument o elektronicznej identyfikacji usług zaufania.
Nowe rozporządzenie unijne przede wszystkim standaryzuje wszelkie rozwiązania i usługi, które funkcjonowały do tej pory na rynku, ale równocześnie wprowadza szereg nowych, takich jak na przykład pieczęć elektroniczna, takich jak usługi walidacji, takich jak usługi doręczenia.
Nowe rozporządzenie unijne wchodzi w życie wraz z całym szeregiem standardów międzynarodowych i europejskich, które precyzują technologie, które mają być wykorzystywane w ramach poszczególnych rozwiązań.
Temat ten zdominuje kolejną edycję Europejskiego Forum Podpisu Elektronicznego, który odbędzie się od 4 do 6 czerwca w Międzyzdrojach. Wezmą w nim udział przedstawiciele instytucji z całej Europy.
Europejskie Forum Podpisu Elektronicznego jest to największa na świecie konferencja poświęcona tematyce podpisu elektronicznego, tematyce usług zaufania i tematyce związanej z bezpieczeństwem przetwarzania danych. Tegoroczna edycja konferencji poświęcona jest przede wszystkim nowemu rozporządzeniu unijnemu i głównie skupiać się będzie na nowych możliwościach i szansach dla całej gospodarki, zarówno polskiej, jak i unijnej, związanych z pojawieniem się nowego rozporządzenia.
Zadaniem forum będzie dyskusja, a także analiza zmian, jakie nastąpią na szczeblu międzynarodowym, gdy rozporządzenie Komisji Europejskiej wejdzie w życie. Zmiany na ulicy Jagiellońskiej mimo protestu kupców oraz sprzeciwu części radnych już wkrótce wejdą w życie. Ulica zmieni się z dwukierunkowej w jednokierunkową prawdopodobnie na przełomie lipca i sierpnia. Wtedy też zmieniona zostanie ilość miejsc parkingowych. Magistrat planuje reorganizację oznakowania. Proponowane zmiany to dopiero początek gruntownych zmian na ulicy Jagiellońskiej. Jesienią przejeżdżać będzie tamtędy autobus, nie wiadomo jeszcze jednak jakiej linii. W planach jest także budowa ścieżek rowerowych. Kupcy z tej ulicy na zmiany się nie zgadzają i zamierzają podejmować kolejne kroki, by ulica pozostała dwukierunkowa. Jakie? Tego jeszcze nie wiadomo. 27 lub 28 czerwca otwarta zostanie chyba jedna z najbardziej oczekiwanych inwestycji miejskich. Po wielu perturbacjach i przekładanych terminach niemal pewne jest, że budowa kąpieliska Arkonka szczęśliwie zmierza do końca. Firma Calbud właśnie kończy swoją pracę. W te wakacje mieszkańcy będą korzystać więc z nowoczesnego basenu. Na nowej Arkonce nie brakuje zjeżdżalni, basenu dla dzieci, rzeki oraz oczka wodnego. Dzieci do lat 6 wejdą na obiekt za darmo. Bilet ulgowy kosztować będzie 5 zł, a normalny 10 zł. Inwestycja pierwotnie miała być gotowa pod koniec 2012 roku. Warta jest blisko 35 milionów złotych. Czapeczki dla niemowląt z napisem Kocham Szczecin są już rozdawane w Urzędzie Stanu Cywilnego wszystkim rodzicom. Jest to element promocji miasta oraz miły prezent dla wszystkich, którzy doczekali się potomstwa. Inicjatywa magistratu niektórym się podoba, są jednak działacze, którzy skrytykowali wydanie 17 tysięcy złotych na takie właśnie upominki dla rodziców. Szczecińska Trafostacja Sztuki wygrała w konkursie na najlepszy obiekt wzniesiony w minionym roku w Polsce ze środków publicznych. Konkurs Stowarzyszenia Architektów Rzeczpospolitej Polskiej odbywa się pod honorowym patronatem prezydenta Bronisława Komorowskiego. Trafostacja Sztuki w Szczecinie jest pierwszym centrum sztuki współczesnej w północno-zachodnim regionie Polski. Obiekt, choć prezentuje się imponująco, póki co nie stał się chętnie odwiedzaną przez mieszkańców instytucją. Galeria powstała w budynku byłej transformatorowni przy ulicy Świętego Ducha 4 w Szczecinie.
Dworzec Główny w Szczecinie nie należy do najpiękniejszych, ale już wkrótce ma przejść gruntowny remont. Nasza reporterka Aleksandra Czajkiewicz zapytała mieszkańców miasta, jak powinien wyglądać i czy obecna forma architektoniczna jest właściwa.
Dworzec kolejowy powinien być wizytówką każdego miasta, bowiem często jest on pierwszym budynkiem ocenianym przez turystów. Szczecin podąża za przykładem innych miast i już wkrótce rusza przebudowa dworca głównego. Prace remontowe rozpoczną się w wakacje i obejmą działania na szeroką skalę. Zapytaliśmy się mieszkańców, jak oceniają oni szczeciński dworzec na tle innych miast.
Na tle innych no to dworców, bo pojeździłem, wiem, że nasz no to dworzec to naprawdę nie wygląda za dobrze. No, chociaż no to miasto przygraniczne jest, tak? Gdzie dworzec powinien być naprawdę wizytówką, a nie jest tak.
Powiedziałbym, że w środku jest taki bardziej zabytkowy, jeśli chodzi o inne, ale tak to bardzo mi się podoba.
Od punktów 0 do 10 -1.
To znaczy tak, jeżeli chodzi o Szczecin, to myślę, że nie jest w najgorszym stanie. No wiadomo, pomijając te, które były wybudowane na Euro 2012 bądź remontowane, ale myślę, że nie jest w najgorszym stanie. Widziałam gorsze naprawdę, na przykład w Łodzi.
No wrażenie nie robi powalającej, ale jest czysto, schludnie, pachnąco, także nie jest i tak tragicznie.
A jakie zmiany powinny zostać wprowadzone, aby zmodernizować dworzec i polepszyć komfort podróży?
Brakuje dużo informacji, no wszystko, atmosfera, wymalowanie. Jasno zrobić, że ludzie chociaż się na dworcu dobrze czuli, jak wyjeżdżają, nie?
No myślę, że na pewno tutaj obsługa kas. Bo mimo tego, że tutaj jest ta jedna kolejka, to mimo wszystko są i tak gigantyczne kolejki, może akurat nie w tych godzinach, ale na przykład w piątki w godzinach popołudniowych są straszne kolejki.
No na pewno, żeby po schodach nie chodzić z tymi walizkami tam i z powrotem, to pierwsza rzecz, co bym zrobił. No i bym tu jakoś to tak na stary styl zrobił elewację do tego, bo tutaj tak nie pasuje do tych pozostałych budynków ta elewacja taka, tym bardziej te stragany tam dalej.
Na przebudowę dworca przeznaczono około 150 milionów złotych. Projekt obejmuje m.in. odrestaurowanie zabytkowego gmachu i wybudowanie nowego budynku na miejscu obecnej poczty. Powstanie także nowa kładka łącząca dworzec kolejowy z dworcem autobusowym. Natomiast stara kładka zostanie odbudowana i wyposażona w windy dla osób niepełnosprawnych. Wszystko po to, aby ułatwić podróżnym korzystanie z dworca.
Regaty Poloneza to jedne z najtrudniejszych regat pełnomorskich w Europie. Startują w nich samotnice albo pary żeglarskie, które muszą stawić czoła morzu, wiatrowi i innym żywiołom. Kolejna edycja regat startuje już w sierpniu, my jednak już teraz poznaliśmy pierwsze szczegóły wydarzenia. To będzie wielkie żeglarskie wydarzenie. Już w sierpniu wystartują kolejne regaty Poloneza. Na starcie stanie ponad 80 jednostek, połowa z nich z samotnymi żeglarzami oraz z załogami dwuosobowymi. To jedne z najtrudniejszych regat zarówno ze względu na warunki atmosferyczne, czyli nieokiełznany Bałtyk i skomplikowaną trasę, oraz fakt samotnego żeglowania po wodach Bałtyku. Tradycje regat sięgają lat 70.
W zeszłym roku obchodziliśmy 40-lecie tego rejsu i zeszłoroczna edycja odbywała się właśnie pod tym Hasłem 40-lecia rejsu od dwóch wielkich kapitanów. Co roku określamy sobie jakieś hasło przewodnie każdej edycji. W tym roku jest nowe motto. Jesteśmy wspierani przez wszystkie pokolenia topowych żeglarzy oceanicznych polskich.
Po wieloletniej przerwie regaty wróciły na mapę żeglarskich wydarzeń, a ich renoma z roku na rok jest coraz większa, o czym świadczy coraz większa liczba zgłoszeń. Startują załogi nie tylko z Polski, ale i całej Europy i świata. Zachętą jest trudna trasa, która jest wyzwaniem nawet dla doświadczonych żeglarzy. W roku 2013 Zbigniew Gutek-Gutkowski wyśrubował rekord regat. Wiele osób startuje więc po to, by zmierzyć się z tym niewątpliwie bardzo trudnym zadaniem.
Polonez Cup nam wyrósł już na imprezę, która jest moim zdaniem najbardziej prestiżową imprezą, jeśli chodzi o offshore'owy wyścig na Bałtyku. I tutaj trzeba się mocno skłonić, żeby ten wyścig był trwał jak najdłużej, jak najwięcej uczestników brało w nim udział. No, jedynym ograniczeniem jak do tej pory to jest tylko ilość wolnych miejsc w marinie. Mam nadzieję, że marina się troszeczkę powiększy i będzie kilka jachtów więcej startowało.
Regaty bałtyckie to jedne z najtrudniejszych, ale jednocześnie najnowocześniejszych regat na świecie. Trasę jachtów można śledzić w internecie, a każda łódź jest kontrolowana przez system nawigacyjny. Zaangażowane w organizację regat jest miasto Szczecin, które nie ukrywa dumy z rozwoju inicjatywy.
Regaty samotników to jest w ogóle najwyższa półka. To jest coś, co jest prawdziwym wyzwaniem, bo trzeba się mierzyć nie tylko z żywiołem, ale trzeba się mierzyć także z samym sobą. I to wymaga wielkiej umiejętności, ale także i wielkiego hartu ducha.
Województwo rozbudowuje szlak żeglarski i sieć marin. Wydarzenia tego typu uświadamiają mieszkańcom i turystom, że Pomorze Zachodnie to doskonała przestrzeń do tej formy rekreacji.
Z jednej strony rozwijamy infrastrukturę turystyczną, budujemy zachodniopomorski szlak żeglarski, budujemy nowe mariny, ale z drugiej strony wiemy dokładnie, że to jest tylko cel pośredni, bo docelowo chcemy po prostu, żeby te mariny były pełne. Chcemy, żeby te mariny tętniły życiem, a tego nie zrobimy bez dwóch chyba elementów. Po pierwsze tego, żeby kultywować tę tradycje żeglarskie, ten etos żeglarstwa, a z drugiej strony nie zrobimy tego bez takiej dawki adrenaliny.
I adrenaliny właśnie na trasie na pewno nie zabraknie. Regaty Poloneza w tym roku obchodzą 41 lat, to więc wydarzenie o dużej tradycji i dużej renomie. Jednostki startowe są już zgłoszone, a start będzie mieć miejsce 11 sierpnia w Świnoujściu. A my powoli przybijamy do brzegu. To już wszystko, co nasi reporterzy przygotowali dziś dla Państwa. Na kolejne wydanie serwisu informacyjnego zapraszam jak zawsze kwadrans po pełnej godzinie. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.